Firma Stock & Co. używa rozwiązań Visiativ od kilku lat, w różnych działach, na różnych etapach cyklu życia produktu, zaczynając od działu projektowego przez linię produkcyjną i nie zapominając o obsłudze posprzedażowej czy sieci dystrybucji. Marcin, jeden z pracowników, napotkał na problem z katalogiem części zamiennych od Visiativ i chce skorzystać ze wsparcia zespołu pomocy technicznej. Marcin loguje się do portalu myVisiativ my.visiativ.com, wykorzystując swoje dane dostępowe. Aby zapewnić odpowiednie bezpieczeństwo, musi wprowadzić drugi czynnik uwierzytelniający przez Microsoft Authenticator, SMS, maila lub połączenie telefoniczne. Przesyła on prośbę o wsparcie, określając rodzaj problemu, opisując, czego on dotyczy, a także załączając dodatkowe pliki. Określa wpływ problemu i pilność zgłoszenia oraz sposób, w jaki chciałby, aby się z nim skontaktowano. Zgłoszenie trafia do Justyny z działu wsparcia technicznego Visiativ. Po szybkim przeanalizowaniu sytuacji Justyna prosi klienta o dodatkowe informacje. Marcin odpowiada bezpośrednio z poziomu platformy. Dodatkowe informacje pozwoliły Justynie na pogłębienie analizy, dostarczenie rozwiązania i oznaczenie zgłoszenia jako zakończone. Marcin może teraz potwierdzić, że Visiativ odpowiedział na jego zgłoszenie, a dzięki ankiecie będzie mógł wskazać na poziom swojego zadowolenia.